Drodzy widzowie, zmieniamy troszeczkę koncepcję, pomału dorastamy do tego, że nie ma sensu tłumaczyć całych zasad gier, zwłaszcza tak złożonych jak Piekło Okopów. Raczej będziemy starali się przedstawić sposób, w jaki gramy, żebyście zaznajomili się z tym mniej więcej, jak wygląda rozgrywka, czego możecie się spodziewać. Dlatego ponownie uprzedzam, że nie wytłumaczę tutaj wszystkich szczegółów licznych. Piekło Okopów ma naprawdę całkiem proste, łatwe do opanowania zasady podstawowe. Troszeczkę problemów sprawiają szczegóły, niuanse i detale poszczególnych akcji, poszczególnych umiejętności. Natomiast, no cóż, sam przebieg rozgrywki naprawdę łatwo załapać i mam nadzieję, że uda mi się Was z nim zaznajomić. Jak zaczynamy grę? Przede wszystkim rzucamy kością i ustalamy, który gracz ma inicjatywę, czyli który po prostu zacznie grę i który będzie zaczynał każdą turę, ten początkowy gracz się nie zmienia. Tutaj od razu powiem, że to naprawdę całkiem fajnie zbalansowane i raczej nie ma większego problemu z przewagą pierwszego gracza, przynajmniej z naszych doświadczeń tak to wynika. Załóżmy, że ja wygrałem inicjatywę i ja zacznę. Otrzymuję dwie karty nacji, na początku swojej tury dobiorę jeszcze trzecią, zawsze na początku tury dobieramy kartę, oraz otrzymuję trzy karty rozkazów, które będę mógł zapunktować. Na początku trzeciej, szóstej i dziewiątej rundy dodatkowo będę mógł, znaczy dobieram karty rozkazów do trzech, będę mógł też odrzucić część rozkazów, które uważam, że są niemożliwe do spełnienia. Tak czy siak, dobieram do trzech, tak, czyli będę miał maksymalnie na ręku trzy karty rozkazów możliwych do punktacji. No i teraz patrzcie, wygrałem inicjatywę, więc losuję sobie 6 żetonów umocnień, podglądam, co tam mam i rozkładam je zakryte na dowolnych polach swojej strony, tak, swojej pierwszej, drugiej, trzeciej linii okopów. Następnie rozkładam swoje jednostki, po mnie czyni to przeciwnik. No tak, zapoznajmy się z tym, co mamy tutaj na planszy. Jak zapewne widzicie, mamy tutaj cyferki i literki. Te literki służą wyłącznie do oznaczenia kolumny na potrzeby punktowania, o którym powiem zaraz. Te cyferki wyznaczają nam linię, natomiast cyfry, to też jest, te cyfry są też potrzebne tylko i wyłącznie do tego, żeby zdefiniować numer pola na potrzeby punktowania. Natomiast bardzo istotne są cyfry w tarczach. Oznaczają one, ile siły dodaje sobie obrońca. Przy czym dotyczy to wyłącznie, jest to bardzo intuicyjne, ataku frontalnego lub od tyłu, tak? No jeżeli sobie siedzimy w okopach, to te okopy dają nam pewne plusy do obrony. Na przykład w drugiej linii, nieważne czy atakuje, załóżmy, że tych nie ma, czy atakuje tutaj gracza od frontu, czy atakuje od tyłu, no to on otrzyma plus 4 do siły. Natomiast nie dostaje tego bonusu, jeżeli zaatakuje go od boku. Co więcej, jeżeli zaatakowałbym go z dwóch stron, no to wiadomo, dostanie tylko, to z tego bonusu nie korzysta, bo zdjąłem go atakiem od boku. Natomiast zawsze, zawsze obrońca dostaje plus 1 do siły, niezależnie od strony, z której został zaatakowany i od wszelkich innych modyfikatorów. Zaczynamy od fazy przygotowania.
Faza przygotowania przede wszystkim odnawia nam punkty dowodzenia, czyli punkty akcji, za które będziemy mogli wykonywać różne czynności, przede wszystkim poruszać nasze jednostki i atakować nimi. I to jest bardzo fajny, pierwszy bardzo fajny mechanizm. Jest pełna przypominajka tutaj na naszych kartach nacji. W normalnej sytuacji odnawiamy sobie punkty, początkowo odnawiamy sobie punkty do 10. Jeżeli jednak nasze jednostki gdzieś już się wdarły na teren wroga, to wiadomo, ciężej jest im wydawać rozkazy, więc nasza pula się zmniejsza. Jeżeli dotrzemy jakąś jednostką, przynajmniej jedną, na pierwszą linię wroga, odnawiamy punkty dowodzenia wyłącznie do 8. Jeżeli dotrzemy na drugą linię do 6 i na 3 wyłącznie do 4. Punkty dowodzenia również liczą się w obronie, czyli teraz jeżeli ja wykonam ileś akcji, zużyję to 8 punktów dowodzenia, to w trakcie ruchu przeciwnika będę dysponował tylko 2 punktami na jakieś reakcje. Warto o tym pamiętać i wykorzystywanie tych punktów dowodzenia na full nie zawsze jest opłacalne. No dobrze, zastanówmy się nad tym, co mogę. Przygotowałem się, odnowiłem poziom dowodzenia, dobrałem kartę nacji, ewentualnie wymieniłem, dobrałem karty rozkazów w trzeciej, tak jak powiedziałem, mam trzeciej, szóstej i dziewiątej rundzie. Teraz mogę jeszcze w fazie przygotowania wydać punkty dowodzenia na wsparcie z dywizji. Wsparcie dywizji jest dwojakiego rodzaju. Może to być atak gazowy lub nawała ogniowa. Każda nacja ma określoną liczbę takich ataków. Jest ona w pewien sposób modyfikowana przez karty nacji, w zależności właśnie od frakcji, którą sterujemy. Atak gazowy pozwala nam rzucić gaz na konkretne pola, zmuszając jednostki, które nie posiadają masek gazowych, do wycofania się. No i my również będziemy musieli mieć maski gazowe, żeby na to pole wejść. Utrzymuje się ono do początku mojej następnej rundy. Możemy też rozpocząć nawałę ogniową, która całkowicie zniszczy dane pole, zadając po jednym obrażeniu jednostkom, które nie uciekną. I niszcząc też wszystkie umocnienia z wyjątkiem bunkrów, które są prawie niezniszczalne. Dodatkowo całe pole ulegnie zniszczeniu, oznaczamy je takim znacznikiem i wówczas zapominamy o tej tarczce. Każde pole ma modyfikator dla obrońcy wyłącznie równy 1, niezależnie od strony, z której będziemy atakowali. No dobrze, to zastanówmy się. No może w pierwszej rundzie nie będę jeszcze marnował mojego wsparcia dywizji. Przejdźmy do fazy ruchu. Faza ruchu jest bardzo prosta. Możemy wydać jeden punkt ruchu, żeby aktywować dowolną liczbę jednostek z danego pola i poruszyć je o jedno pole. Możemy ruszać się po skosie, no generalnie w dowolnym kierunku, na dowolne sąsiadujące pole. Możemy zakończyć ten ruch walką, znaczy przejść do walki. Faza walki jest następna, po prostu na razie wykonujemy wszystkie ruchy, potem będziemy walczyć. No w tej chwili oczywiście, ponieważ ja zaczynam, no to nie mam z kim walczyć ruchem, natomiast mogę przejść do szturmu. Szturm działa nieco inaczej. Pozwala się ruszyć o dwa pola, ale wyjąwszy sytuacje szczególne związane z wykorzystaniem kart, musimy zakończyć ten rodzaj ruchu walką.
Czyli na przykład mogę zaszturmować sobie za 3 punkty ruchu, aktywować nie wiem, całe to pole, ruszyć wszystkie jednostki tutaj do ataku, albo tylko ich część, jak tam sobie chcę. No dobrze, ale posłuchajcie, no nie rzucajmy się na wariata do ataku. Zobaczmy, co mamy w kartach nacji. Karty nacji dzielą się na wydarzenia, które kosztują też oczywiście punkty dowodzenia, które coś mogą robić specjalnego, oraz na karty ekwipunku, które przydzielamy do danej kompanii i każda jednostka oznaczona numerem tym kompanii będzie mogła z nich skorzystać, ale każda tylko raz na turę. A karty dodatkowo się zużywają. Tutaj mam ręczny karabin maszynowy, który zadaje jedno obrażenie po rozstrzygnięciu walki. No spoko sprawa, może zaatakuję tego tutaj, to słaby, wydaje się to słabym punktem. Dorzucę do kompanii drugiej, ponieważ będą mogli oni skorzystać z tego aż 3 razy w jednej walce, tak? Każda jednostka po razie. Na razie przeciwnik tego nie widzi. Zagrywam kartę zasłoniętą. Teraz zastanówmy się, czy mogę coś innego zrobić. W tej chwili wydarzenia nic mi tu ciekawego nie dają, więc sobie je zostawię. No dobrze, zagranie karty nic mi nie kosztowało, będę musiał po prostu je zużyć w odpowiednim momencie. No to posłuchajcie, no to cóż, jedziemy z tym koksem. Boję się, że Bartek wykorzysta swoje 10 punktów dowodzenia na kontratak, więc nie będę dużo zużywał. Robię tylko jeden szturm. Kosztuje mnie to 3 punkty dowodzenia i atakuję tutaj frontalnie. Nie wykonuję innych ruchów, chociaż nie. Wiecie co? Jeszcze zużyję jeden punkt ruchu i przeniosę się tą jednostką tutaj. Zawsze będzie ona stanowiła jakieś zabezpieczenie przed wejściem Bartka tutaj sobie, przebicie się przez mój front. Teraz tak. No dobrze, kończymy ruch, zaczynamy fazę walki. W fazie walki Bartek może zareagować. Bartek ma reakcje następujące. Odskok lub odstrzał. Odskok to po prostu za jeden punkt ruchu może dowolną liczbą jednostek z tego pola zniknąć, uciec na pole z tyłu, uniknąć walki. Ja oczywiście wtedy to pole zajmę. No ale Bartek to jest, wiecie, stary wyjadacz. On tak łatwo nie zwieje. Najpierw mnie chce ostrzelać, więc musi zużyć 3 punkty dowodzenia, żeby zadać mi obrażenie. Może kilka razy wykonać ostrzał. Więc Bartek chce mnie porządnie osłabić. Dwa razy mnie ostrzeliwuje. No więc muszę sobie zadać dwa obrażenia. No nie ma wyjścia. Mogę zabić jedną jednostkę, przydzielić jej dwa obrażenia i ubić. No ale zdecyduję się po prostu je osłabić. Bartek nie odskakuje. Mógłby teraz jeszcze po ostrzale zwiać, ale nie chce. Chce toczyć ze mną walkę. No więc dobrze, mamy walkę. Bartek może skorzystać ze swojego umocnienia. Nie musi go ujawniać. Zdecydował się. Bunkier. Dobrze, tu jest bunkier. Bunkier na szczęście nie zwiększa jego siły w obronie, ale sprawi, że trudniej będzie tę jednostkę zabić. Przechodzimy do fazy właściwej walki. Najpierw liczymy siłę ataku i siłę obrony. Moja siła ataku wynosi 6 w tej chwili. To wynosi siła moich atakujących jednostek. Bartek ma tu tylko jedną jednostkę o sile 2, ale musimy pamiętać, że doliczamy mu siłę z obrony danej linii, czyli aż 3 atakowałem od frontu. Czyli mamy 6 do 5. Mam trochę większe szanse. Zobaczymy, co z tego będzie. Rzucę na razie, zobaczymy, może wygram.
Oj! Dobra, przegrałbym. Dobra, zamieńmy te kości. Mam aż 6 siły, to dodatkowo, jeżeli wrzucę 5 lub 6, atak jest perfekcyjnie, idealnie wykonany, nie dostaje żadnych obrażeń. Moi ludzie zrobili to wszystko idealnie, nie ma praktycznie żadnych istotnych strat w oddziałach. Bartek natomiast, nie dość, że przegrał, to jeszcze wrzucił 2. To jest słaby wynik, bo znaczy, że dostaje 2 obrażenia. Jego ludzie nie bronili się skutecznie, dostają 2 w pierdziele. Ale Bartek może je zanegować bunkrem. Siedzieli w bunkrze, bunker zdejmuje 2 pierwsze obrażenia w każdej fazie, więc jego ludzie nic nie dostają. Żadnych obrażeń. Muszą się natomiast wycofać w kierunku przeciwnym do tego, z którego zostali zaatakowani, czyli tutaj. No ale posłuchajcie, nie ma tak lekko. Nie puszczę tego tak płazem. Mówię, Bartek, hej, zagrałem na kompanię drugą, ręczny karabin maszynowy. Mogę zadać jedno obrażenie po rozstrzygnięciu walki. Używam go raz, dwa. Dwie moje jednostki, dwa plutony drugiej kompanii użyły ręcznych karabinów, zadając 2 obrażenia. Eliminuję zatem tę jednostkę i ona trafia tutaj sobie na tor uzupełnień Bartka. I jeszcze raz będę mógł z tej karty skorzystać. Każda karta ekwipunku może zostać wykorzystana łącznie 3 razy, zanim zostanie wyrzucona. Fajnie, zająłem to pole. I teraz posłuchajcie, moi drodzy. Mam tutaj kartę, nie ujawniam jej, która, jeżeli utrzymam dane pole A1, czyli dokładnie to pole, da mi 2 punkty. Każda karta rozkazu ma różne warunki otrzymania punktów. Jest rozkaz podstawowy i zadanie rozszerzone, trudniejsze, ale dające więcej punktów. Sprowadza się ono do zdobycia danego pola. Mogę kartę, która zawiera wyłącznie rozkazy zdobycia, mogę zagrać natychmiast po tym, jak zajmę, jak będę znajdował się na wszystkich polach, które każe mi ona zdobyć. Jeżeli mam utrzymać dane pole, to muszę je zdobyć w swojej turze i utrzymać do początku swojej następnej tury, czyli muszę po prostu na początku swojej następnej tury tam być. Jeżeli chodzi o rozkazy mieszane, czyli na przykład tak jak w tym miejscu mamy utrzymać pole A1, musiałbym jeszcze zdobyć te dwa pola A2 i B2. Tu jest element, który nie do końca, szczerze mówiąc, rozumiemy z instrukcji, natomiast interpretujemy to w ten sposób, że mogę albo na początku swojej tury zagrać tę kartę, jeżeli moje jednostki znajdują się na wszystkich tych trzech polach, albo jeżeli w danej turze udało mi się utrzymać A1, to w turze, w której to utrzymanie jakby się ziściło, mogę jeszcze zdobyć te dwa elementy, te dwa pola. Jeżeli to wykonam i ciągle na A1 mam przynajmniej jedną jednostkę, to mogę zagrać kartę z rozszerzonym zadaniem. Mam nadzieję, że trochę tutaj to wydawnictwo Alter doprecyzuje, bo jest to jednak pewna nasza interpretacja, nie wynika to zupełnie jednoznacznie z zasad. Więc tak, no na tym kończę swoją rundę. Mam jeszcze 6 punktów dowodzenia. Liczę na to, że Bartek tego pola mi nie odbije. Bartek na początku swojego ruchu przesuwa wszystkie jednostki, które zginęły o jedno pole. Kiedy z pola tego ostatniego będą mogły się przesunąć, będzie mógł je ustawić na dowolnym, rozstawić je dowolnie po swojej trzeciej linii.
Dobiera kartę i cóż, korzysta ze swoich punktów dowodzenia. Odnawia je oczywiście sobie do 10 i próbuje mnie stąd wyprzeć, ewentualnie zaatakować w innym odcinku po to, żeby zapunktować. Tak wyglądają generalne zasady. Dużo jest jeszcze szczegółów, ale te zachęcam do tego, żebyście już odkryli sami. Gra trwa przez 10 rund. Wygrywa ten z graczy, który sprytnie manewrując zdobył najwięcej punktów na torze zwycięstwa.